Witajcie kochane, dzisiaj będziemy praktykować zestaw S2 OBFITOŚĆ. Pierwsze ćwiczenie w tym zestawie to ćwiczenie G3 Wiedza i afirmacja do tego ćwiczenia. Mam dostęp do wiedzy, której potrzebuję i z radością przekazuję ją innym ludziom. Żyję w intuicyjnym połączeniu z praźródłem. Zaczniemy w pozycji świata górnego, stopy na szerokość kolców biodrowych, nadgarstki na nadnercza, czubek głowy do sufitu, kręgosłup wydłużony, łokcie mocno ciągną do przodu. Weź wdech i wydech w tej pozycji. I teraz połącz kolana, stopa flex i z wdechem wspinamy się na palce i kierujemy miednicę do tyłu i do góry. Wydechem opuszczamy, odstawiamy nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I druga strona, połącz kolana, stopa flex, z wdechem wspinamy się na palce, miednica do tyłu i do góry, łokcie mocno ciągną do przodu. I z wydechem opuść, odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnienie. I jeszcze raz kolano i z wdechem wspinamy się na palce. Pamiętamy o miednicy. I z wydechem opuść, odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. Druga strona, połącz kolana. Wdech, wspinamy się na palce, miednica do tyłu. I z wydechem opuszczamy. Odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I jeszcze po razie połącz kolana, stopa flex. Wdech, na palce, miednica do tyłu i do góry, łokcie mocno do przodu, kręgosłup wyprostowany. Z wydechem opuść, odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I ostatni raz połącz kolana, wdech, wspinamy się na palce, miednica do tyłu i wydech, opuść, odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnienie. Kolejne ćwiczenie, świat średni, ćwiczenie S9, rozwój i afirmacja. Moje życie jest ciągłym wzrostem, a wszystko, co mnie otacza, jest w rozkwicie. Mam w sobie wewnętrzny kompas, który mnie prowadzi. Świadomie wchodzę w proces twórczego rozwoju. I świat średni, ustaw kolana szerzej niż biodra, nadgarstki na nadnercza. Będziemy łączyć krawędzie stóp w tej pozycji w ten sposób.
Więc połącz krawędzie stóp i zaczynamy masować ciało. Masujemy pod pachą, pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka, łokcie szeroko. I teraz popatrz w prawo i zrób skłon do lewego boku. Pozostań chwilę oddychając. I powrót do góry, odkręcenie do środka i wracają ręce tą samą drogą. Masujemy ciało, nadgarstki na nadnercza, rozluźnij stopy i weź wdech i wydech. I tak samo na drugą stronę, połącz krawędzie stóp i dłonie wędrują do pączka. Masujemy pod pachą, pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka. Popatrz w lewo i zrób skłon do prawego boku. Pozostań chwilę z oddechem. I do góry, do środka, wracają ręce twarzy, szyi, mostku, pod biustem, pod pachą na nadnercza. Rozluźnij stopy, weź wdech i wydech. I jeszcze raz połącz krawędzie stóp. Dłonie wędrują do pączka. Masuj pod pachą, pod biustem, po mostku, szyi, twarzy, do pączka. Popatrz w prawo, skłon do lewego boku. Oddychaj. I do góry, do środka, wracają ręce po twarzy, po szyi, po mostku, pod biustem, pod pachą, na nadnercza. Rozluźnij stopy, weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz połącz krawędzie stóp, dłonie do pączka. Masujemy. Popatrz w lewo, skłon do prawego boku. Głęboko oddychaj, pozostań chwilę. I do góry, do środka, wracają ręce. Rozluźnij stopy, wdech i wydech. I jeszcze po razie na każdą stronę łączymy krawędzie stóp, masujemy ciało pod pachą, pod biustem, po mostku, szyi, po twarzy, do pączka. Otwórz klatkę piersiową, popatrz w prawo, zrób skłon do lewej strony. Pamiętaj o oddechu. Pozostań.
I powrót. Odkręcenie do środka. Wracają ręce tą samą drogą. Masujemy ciało, wracają nadgarstki do nadnercza, rozluźnij stopy. Łokcie ciągną mocno do przodu, czubek głowy do sufitu, wdech i wydech. I ostatni raz połącz krawędzie stóp i masujemy dłonie do pączka. I popatrz w lewo, skłon w prawo. Głęboko oddychamy. I do góry, do środka. Wracają ręce, masujemy. Nadgarstki na nadnercza, rozluźnij stopy, łokcie do przodu, weź wdech i wydech. I przejdziemy teraz do świata dolnego. Ćwiczenie D7 cel i afirmacja. Osiągam swoje cele. Potrafię usunąć wszelkie przeszkody w drodze do celu. Jestem śmiała, pewna siebie, samodzielna i pełna zaufania do mojej mocy. Pozycja wyjściowa świata średniego, kolana na szerokość maty, nadgarstki na nadnercza, kręgosłup wydłużony, czubek głowy do sufitu. Pamiętamy, łokcie mocno do przodu. Wdech i wydech. I zaczynamy od pączka, masujemy ciało pod pachą, pod biustem, po nosku, szyi, twarzy do pączka. Otwórz klatkę piersiową, łokcie szeroko. Weź głęboki wdech i wydech. I teraz dłonie spływają na ramiona, łączymy łokcie, schodzimy na matę, wędrujemy na łokciach do przodu, wyciągamy kręgosłup, przenosimy ciężar ciała na łokcie, sprawdzamy, czy nasze ramiona są nad łokciami. I weź wdech i wydech, osadź się w pozycji. I teraz pierwsza noga do góry, stopa flex. Oddychaj. I wraca noga. Wyciągnij pozycję wyjściową, wydłużaj szyję, głowa ciągnie do przodu, wdech i wydech. I druga noga do góry, stopa flex. Wytrzymaj chwilkę, weź głęboki oddech i wraca noga. Wydłuż szyję, wydłuż kręgosłup, wdech i wydech. I pierwsza noga do góry. Pozostań na długość oddechu. I wraca noga. Wydłużamy kręgosłup, wdech i wydech. I druga strona, druga noga do góry. Stopa flex. Noga ciągnie do góry, ciężar ciała na łokciach.
Biodra pozostają nad matą. I z wydechem odstaw nogę. Wyciągaj głowę do przodu jak żółw. Wdech i wydech. I jeszcze po razie na każdą stronę. Pierwsza noga do góry. Pozostań chwilkę z oddechem. I wraca noga. Wyciągamy się w pozycji. Wdech i wydech. I ostatni raz druga noga do góry. Stopa flex. Oddychaj. I wraca noga. Jeszcze raz wydłuż kręgosłup, szyję, wyciągnij głowę do przodu. Jeden głęboki oddech. I wracamy na łokciach. Podnosimy się do góry i masujemy po mostku, pod biustem, pod pachą. Nadgarstki wędrują na nadnercza, łokcie ciągną do przodu, czubek głowy do sufitu. Głęboki wdech i wydech. I przejdziemy do świata górnego, do ćwiczenia G5, podróż i afirmacja. Jestem w podróży życia. Ciągły ruch i dynamika zmian są dla mnie stanem naturalnym i dają mi radość poznawania oraz rozumienia świata. Stopy na szerokość kolców biodrowych, nadgarstki na nadnercza. Wydłuż kręgosłup, łokcie mocno do przodu. Wdech i wydech. I teraz połącz kolana, stopa flex, zrób delikatny skłon i ręka przeciwna do uniesionej nogi zaczyna masować ciało pod pachą, pod biustem, po mostku, wędruje na łopatkę i z wdechem unieś piętę i kieruj miednicę do tyłu i do góry. Wytrzymaj chwilkę i z wydechem opuść piętę. Wraca ręka tą samą drogą po mostku, pod biustem, pod pachą, na nadnercza. Podnosimy się do góry, odstawiamy nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. Druga strona tak samo, połącz kolana, stopa flex. Skłon, ręka przeciwna do uniesionej nogi. Zaczyna masować pod pachą, pod biustem, po mostku, skręca na łopatkę i z wdechem wspinamy się na palce, miednica do tyłu i do góry, wytrzymaj chwilę, oddychaj i z wydechem opuść piętę, wraca ręka tą samą drogą, nadgarstek na nadnercza, podnosimy się, odstawiamy nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I jeszcze raz, pierwsza strona, połącz kolana, stopa flex, skłon i masujemy, ręka przeciwna do uniesionej nogi.
Masujemy, dłoń wędruje na łopatkę, z wdechem spięcie na palce, miednica do tyłu i do góry. Pozostań chwilkę, oddychaj i z wydechem opuść piętę. Wraca ręka tą samą drogą, nadgarstek na nadnercza, wyprostuj się, odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. Druga strona. Połącz kolana, stopa flex, skłon, ręka masuje pod pachą, pod biustem, po mostku, na łopatkę. Z wdechem podnosimy się na palce, miednica do tyłu i do góry, oddychamy głęboko i z wydechem opuszczamy piętę, wraca ręka. Podnosimy się, odstawiamy nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I jeszcze po razie na każdą stronę. Połącz kolana, skłon, ręka przeciwna do nogi, masuje ciało, wędruje na łopatkę. Z wdechem wspięcie na palce, miednica do tyłu i do góry. Oddychamy. I z wydechem opuszczamy piętę. Wraca ręka tą samą drogą, nadgarstek na nadnercza. Podnosimy się, odstawiamy nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I ostatni raz połącz kolana, stopa flex, skłon i masujemy. Ręka na łopatkę i z wdechem do góry. Pamiętamy o miednicy. Oddychamy i opuść piętę. Wraca ręka. <clears throat> Podnosimy się, odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I przechodzimy do świata średniego. Ćwiczenie S1, wspólnota. Afirmacja do tego ćwiczenia. Jestem częścią wspólnoty pełnej ciepła, empatii i szacunku. Cieszę się obecnością ludzi i wzajemnym porozumieniem. Jestem szczera, otwarta i z łatwością nawiązuję przyjazne kontakty z otoczeniem. Pozycja wyjściowa świata średniego, kolana szerzej niż biodra, nadgarstki na nadnercza, czubek głowy do sufitu, łokcie mocno ciągną do przodu, stopy rozluźnione. I weź głęboki wdech i wydech. I teraz dłonie wędrują do pączka, masujemy ciało pod pachą, pod biustem, po mostku, szyi, twarzy, do pączka. Otwieramy klatkę piersiową, łokcie szeroko i pozostań tak chwilę głęboko oddychając.
I wracają ręce tą samą drogą, masujemy ciało. Wracają nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu, wdech i wydech. I kontynuuj. Masujemy pod pachą, pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka. Otwarta klatka piersiowa, łokcie szeroko, głęboko oddychaj. I wracają ręce samą drogą, nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu, wdech i wydech. I kontynuuj, masujemy pod pachą, pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka. Łokcie szeroko, otwarta klatka piersiowa. Głęboki oddech. I wracają ręce. Łokcie do przodu, wdech i wydech. I jeszcze raz masujemy ciało. Łokcie szeroko. Oddychaj pełną piersią. Rozciągaj klatkę piersiową. I wracają ręce. Wdech i wydech i jeszcze raz. Masujemy pod pachą, pod biustem, po mostku, szyi, twarzy, do pączka. Łokcie szeroko. Klatka piersiowa otwarta, czubek głowy do sufitu. Głębokie, spokojne oddechy. Pozostań. I wracają ręce po twarzy, szyi, mostku, pod biustem, pod pachą, na nadnercza, łokcie do przodu, czubek głowy do sufitu. Jeszcze jeden wdech i wydech. Przechodzimy do świata dolnego.
Ćwiczenie D3, przekaz rodowy i afirmacja. Przepływa przeze mnie mądrość rodowa, którą przekazuję dalej. Słyszę i rozumiem głos moich przodków, który sprawia, że doceniam siebie i mam moc scalania rodziny. Zaczniemy z pozycji wyjściowej świata średniego, a więc kolana szerzej niż biodra, nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu, kręgosłup wydłużony. Weź wdech i wydech. I zaczynamy od automasażu, masujemy pod pachą, pod biustem, po mostku, szyi, twarzy, do pączka, otwarta klatka piersiowa, wdech i wydech. I teraz dłonie spływają na ramiona, łączymy łokcie, schodzimy na matę, wędrujemy do przodu, dłonie spływają z ramion, łączymy nadgarstki, wydłużamy kręgosłup, wyciągamy głowę, wydłużamy szyję, biodra pozostają nad matą. Teraz w tej pozycji pierwsza noga do boku, kolano proste, stopa patrzy przed siebie i podeszwa stopy przyklejona do podłogi. Weź wdech i wydech i wraca noga. Wyciągnij się w pozycji wyjściowej, weź głęboki oddech. I druga strona, noga do boku, palce stóp patrzą do przodu. Wdech i wydech. I wraca noga. Wyciągnij się w pozycji wdech i wydech. I pierwsza noga do boku. Podeszwa stopy przyklejona do ziemi. Głęboko oddychaj. Ciężar ciała przeniesiony do przodu, na łokcie i ramiona. I wraca noga. Wyciągamy kręgosłup, wydłużamy szyję, wdech i wydech. I druga strona, noga do boku. Oddychaj. I wraca noga. I wyciągnij się w pozycji. I jeszcze raz pierwsza strona. Staraj się nie zaokrągać pleców. Staraj się wydłużać kręgosłup, wyciągać szyję, tak żeby kręgosłup podążał za wyciągniętą do przodu głową. I wraca noga. Wyciągamy pozycję. Wdech i wydech. I ostatni raz na drugą stronę. Noga do boku. Oddychaj.
I wraca noga. Jeszcze jeden raz. Wyciągnij się w pozycji. Wdech i wydech. I wracamy na łokciach, podnosimy się. Masujemy po mostku, pod biustem, pod pachą, na nadnercza. Łokcie do przodu, czubek głowy do sufitu. Wdech i wydech. I przechodzimy do ostatniego ćwiczenia w tym zestawie, to ćwiczenie główne S2, obfitość. I afirmacja do tego ćwiczenia. Żyję w rozkwicie, obfitości i dostatku. Posiadam łatwość pokonywania trudności i przyciągania dobrobytu. Śmiało korzystam z zasobów świata. Życie hojnie obdarza mnie tym, co najlepsze. Niech ta afirmacja będzie intencją w tej praktyce dla Ciebie. Świat średni, kolana szerzej niż mata, szerzej niż biodra, nadgarstki na nadnerczach. Wydłużony kręgosłup, wdech i wydech. I teraz popatrz w lewo, odłóż na matę prawy policzek, ręce do boków, spody dłoni patrzą do sufitu. Przenosimy tułów do przodu, odkładamy klatkę piersiową, ręce do boków. Pozostań chwilkę z oddechem. I wracają ręce. Przenosimy klatkę piersiową do tyłu. Jeszcze raz odkładamy policzek na matę, ręce do boków i nadgarstki na nadnercza. Podnosimy się, głowa do środka i wdech i wydech. I tak samo na drugą stronę. Teraz popatrz w prawo, odłóż lewy policzek, ręce na boki i przenieś klatkę piersiową do przodu. Odłóż klatkę piersiową na matę, odłóż policzek, ręce do boków, spody dłoni patrzą na sufit. I wracają ręce. Przenosimy klatkę piersiową do tyłu. Jeszcze raz odkładamy policzek na matę. Ręce do boków. I nadgarstki na nadnercza. Podnosimy się, odkręcamy się do środka. I wdech, i wydech. I druga strona, popatrz w lewo, odłóż prawy policzek, ręce do boków. I przenieś klatkę piersiową do przodu, odłóż policzek na matę i ręce na boki. Pozostań biodra otwarte, oddychaj głęboko.
I wracają ręce. Wraca klatka piersiowa, odłóż policzek, ręce szeroko i nadgarstki na nadnercza. Do góry, do środka, łokcie do przodu, wydłużaj kręgosłup, wdech i wydech. Popatrz w prawo, lewy policzek na matę, ręce na boki. Przenosimy klatkę piersiową do przodu. Odkładamy na matę, odkładamy policzek, ręce na boki. Wnętrza dłoni patrzą na sufit. Długi, spokojny oddech. I wracają ręce. Wraca klatka piersiowa, policzek na matę, ręce do boku. I nadgarstki na nadnercza. Do góry, do środka. Wdech i wydech. Jeszcze po razie na każdą stronę. Popatrz w lewo. Odłóż prawy policzek. Ręce do boków i przenieś tułów do przodu. Odłóż na matę, ręce na boki. Oddychaj. I wracają ręce. Wraca klatka piersiowa, policzek na matę, ręce do boków i nadgarstki na nadnercza. Do góry, do środka. Głęboki oddech. I ostatni raz popatrz w prawo. Lewy policzek na matę, ręce do boków i przenieś tułów do przodu, odłóż na matę, ręce na boki. Oddychaj spokojnie, głęboko. I wracają ręce. Przenosimy tułów do tyłu, odkładamy policzek na matę, ręce na boki i nadgarstki na nadnercza, do góry, do środka. Czubek głowy do sufitu, łokcie mocno do przodu. Głęboki wdech i wydech. Dziękuję Ci za wspólną praktykę i zapraszam do następnych.